Mamy tutaj do zaprezentowania koparkę 19. Jest to maszyna o masie roboczej 1950 kg. Różne opcje wyposażeń. Maszyna w tej konfiguracji podstawowej, czyli maszyna do 2 ton z lemieszem, z gumowymi gąsienicami, hydraulicznie regulowaną szerokością. Opcjonalnie możemy maszynę wyposażać w różne konfiguracje, jeżeli chodzi o hydraulikę zewnętrzną. Mogą być one sterowane ręcznie, manualnie za pomocą pedału lub elektrycznie przy pomocy joysticka. Tych obwodów może być jeden, dwa lub więcej. Jest to maszyna taka uniwersalna, przy tej masie do 2 ton. Dosyć popularną jest maszyną, wykorzystywaną zarówno przez profesjonalistów, jak i również amatorsko w gospodarstwach rolnych różnego rodzaju. Jeżeli chodzi o kabinę, fajna, wygodna, z systemem blokowania drzwi. Te maszyny są wyposażone, wiadomo, musimy opuścić pulpit, żeby móc sterować tą maszyną. Mamy dźwignię jazdy do przodu albo do tyłu. Dźwignię możemy obsługiwać za pomocą rąk lub nóg, jeżeli ręce mamy zajęte, poprzez joysticki, tak? Bo wykonujemy wtedy prace związane z kopaniem. W maszynie mamy fajnie otwieraną przednią szybę, co gwarantuje nam komfort użytkowania i przewietrzanie. Dodatkowo otwierane boczne szyby. Mamy tu zastosowane bardzo wygodne, praktyczne rozwiązania w mini koparce. New Holland w swojej gamie produktowej ma modele koparko-ładowarek o dużej rozpiętości. Są to maszyny od 1,3 tony, począwszy przez maszynę elektryczną 1,5-tonową. Maszyny elektryczne dzisiaj są coraz bardziej poszukiwane i do maksymalnej tutaj masy roboczej maszyny 6,5 tony. Nowa gama koparek New Hollanda jest na tyle kompaktowa, że jest w stanie przejechać przez drzwi w lokalu o szerokości 80 cm, jak również możemy przewieźć tą maszynę busem, tak, do takiej wysokości 1,5 metra.